Witam Was bardzo serdecznie w mojej kolekcji mangowej 2020 roku. Jeżeli jesteście zainteresowani, jaki progres nastąpił na mojej półeczce, to link zostawię w opisie z materiałem, w którym to przedstawiam moją półeczkę z 2019 roku. No i zaczynając od samej góry, mamy tutaj ozdobną, szczyt ozdobny, tylko i wyłącznie żadne mangi tu się nie znajdują. Uważam, że jest to bardzo potrzebne, myślę, w pewien sposób dla każdej półeczki, gdyż takie ozdóbki ładnie dekorują, jak i ożywiają każdą półeczkę właśnie. Niestety zapewne już w następnym roku ta półeczka zniknie, to znaczy te ozdóbki, z tego względu, że miejsce powoli mi się kończy i po prostu nie miałbym gdzie tych mang składować. Tak się prezentuje górna część. Trochę niżej mamy już mangi, jest tutaj 4 tomy, zakończona jakby główna seria Battle Angel Alita. Ekskluzywne wydanie od JPF-u w twardej oprawie. Dalej nie mam zamiaru zbierać, jakby, gdyż zakończyłem główną właśnie tutaj część Battle Angel Ality i dalej nie zamierzam zbierać z tego względu, że pomimo, że mi się podobała seria, to nie na tyle, żebym kupował ileś tam jeszcze więcej tych tomików. Tym bardziej, że prawdopodobnie patrząc na tą wielkość zająłby mi całą półeczkę i nie miałbym gdzie tego składować. Ale dalej już mamy dwa tomiki Oyasumi Punpun, czyli Dobranoc Punpunie po polsku od Kotori. Bardzo jakby w pewien sposób się zawiodłem z tego względu, że to wydanie nie prezentuje się tak dobrze jak chociażby angielskie wyglądowo. Natomiast seria jak najbardziej przypadła mi do gustu, jestem bardzo z niej zadowolony. Pierwszy tom jakoś niespecjalnie mi wszedł, natomiast już drugi bardziej skupił się na bohaterach, a nie świecie przedstawionym przez, można powiedzieć, narratora i dużo lepiej mi się tutaj czytało i no, w pewien sposób pokochałem tę serię od drugiego tomiku. Mam nadzieję, że kolejne także dostarczą mi tak dobrych wrażeń. Dalej mamy dwa tomiki chłopaków z XX wieku od Hanami i tutaj przeczytałem jedynie na razie pierwszy tomik, za drugi się nie brałem z tego względu, że tak nie chciałbym tego z tomiku na tomik czytać, za bardzo mi się to podoba i wciąga. No i tyle. Dalej mamy Vinland Sagę, którą zapewne większość z Was zna. 4 tomiki, które obejmują cały sezon anime, który wyszedł. W Polsce jest już 6 tomików, muszę szybko nadrobić, gdyż Vinland Saga, no ja pokochałem całym sercem. Uważam, że animacja jest trochę gorsza, nadal bardzo dobra, natomiast manga tutaj to w jakiś sposób zamknęła tą historię.
główną, która pierwszy ark, można tak powiedzieć, no jest to coś fantastycznego. Jeżeli lubicie wikingów lub piękne obrazki, to brać w ciemno, gdyż ta seria jest super, po prostu genialna. Dalej mamy chyba najwięcej tomików z danej serii, jaką tutaj posiadam. Jest to Atak Tytanów, aż 26 tomów. Seria, która bardzo się zmieniła od początku. Już nie mamy tutaj walk z tytanami, natomiast skupiliśmy się bardziej na polityce i jestem bardzo, ale to bardzo z tego zadowolony. Z tego względu, że jakoś bardzo na tych tytanach już dalej nie dało się ciągnąć, natomiast ta zmiana dużo odświeżyła i mi się osobiście bardzo podoba. Podoba mi się także progres tutaj tego autora odpowiadającego za Shingeki no Kyojin. Jestem w pełni zadowolony z tego, jak ta seria się zmieniła. Chyba nie ma takiego tytułu, z którego byłbym właśnie z tego względu aż tak zadowolony, żebym dalej kontynuował czytanie i kupowanie kolejnych tomików. Atak Tytanów, no cudowne. Polskie, tym bardziej, że polskie wydanie wykracza poza to, co anime prezentowało chyba od 23 tomu. Także jeszcze bardziej, tym bardziej jestem zadowolony. I tak się mniej więcej prezentowała pierwsza półeczka z mangami. Myślę, że tutaj znajdują się w większości tytuły, które najbardziej mi się podobają na mojej półeczce i które najbardziej mnie wciągają. Dalej zjeżdżając już troszeczkę niżej, mamy tutaj do czynienia z Tokyo Ghoulem, 16 tomów Tokyo Ghoulem Re, czyli jakby sequelem od Tokyo Ghoula. I brakuje mi dwóch tomików. Jest to seria, którą pokochałem z tego względu, że traktuję Tokyo Ghoula trochę jak swoistego rodzaju wstępniak do Tokyo Ghoula Re. Uważam, że coś takiego ma tutaj miejsce i Tokyo Ghoul Re jest dużo, ale to dużo lepszy. W pewnym momencie gdzieś koło 10 tomu uważałem, że zasługuje nawet na dziesiątkę, jednakże tak jak wiele osób mówiło, pod koniec się trochę psuje, dlatego ciągle zwlekam z tymi dwoma ostatnimi tomami, 15, 16, gdyż trochę się martwię, bo już widziałem, że w tym 13, 14 no zaszły zmiany, które nie do końca mi się podobały. Jeszcze tutaj nadmienię, tutaj u góry jeszcze się znajdują jakieś zakładeczki ozdobne, kalendarzyki od Waneko i takie tam. Nie mam z tego za bardzo gdzie składować, może wam kiedyś jeszcze to osobno w jakimś materiale pokażę. Zapewne tak się stanie, ale jednakże tutaj na razie sobie leżą i składuję je, gdyż nie wiem, gdzie mógłbym indziej je położyć. Dalej mamy 12 tomów The Promised Neverland. Wiele osób pokochało animację, moim zdaniem manga jest dużo lepsza, chociaż nie w pełni mi się to tak bardzo podoba jak na początku, gdzie był ten pierwszy arc, gdzie miało miejsce tutaj w domu dziecka, w sierocińcu.
Dużo bardziej mi się to podobało. Dalej mamy jakby, odkrywamy cały świat, całego występujący w Neverlandzie. Także mi się podoba jednak, że ten pierwszy ark dużo bardziej przypadł mi do gustu, ale nadal zbieram serię, podoba mi się, nie mam zamiaru przestawać. Dalej mamy Horimiję. Bardzo fajny, realistyczny romans, który... No ja zawsze to powtarzam przy tym tytule, jeżeli jakiś romans chcecie zacząć, spróbować, to Horimiya tytuł obowiązkowy z tego względu, że naprawdę to przyjemnie się czyta, wchodzi bardzo gładko. Każda strona także jest bardzo ładnie narysowane, co może nie zdarzy się aż tak bardzo często w tego typu tytułach. Jednakże Horimiya no całym serduszkiem polecam. Dalej Murcielago. Coś, co myślałem, że będzie takim mocnym ecchi Yuri, co zapowiadały pierwsze dwa tomiki, jednakże od trzeciego ruszyła fabuła, nawet główna fabuła, bo tutaj zazwyczaj są epizodyczne jakieś historyjki, jednakże to bardzo mi się spodobało, taki akcyjniak pełną gębą. Fajne oderwanie od takich jakby bardziej przyziemnych, jak chociażby Horimiya tytułów. I bardzo mi się to przyjemnie czyta, chociaż Murcielago jak Horimiya trochę jestem w plecy z tomikami, nie także zakupionymi, ale także tutaj tymi, które posiadam, nie wszystko tutaj jeszcze zostało przeczytane. Tak samo jak Gdy zapłaczą cykady, gdyż pierwsze dwa tomiki przeczytałem, więcej na razie nie. Już tak ochoty nie mam na takie horrorowate rzeczy, dlatego jakoś nie czytam. Natomiast bardzo także dobra pozycja na mojej półeczce. Dalej mamy 5 tomów Gry w Króla, coś co do połowy czwartego tomu było naprawdę bardzo fajne, później się no, bardzo edgy zrobiło i niepotrzebnie zaczęło wszystkich mordować. Jednakże nadal w pewien sposób darzę uczuciem tę serię. Natomiast słyszałem, że animacja jest jeszcze gorsza, także ciężko mi cokolwiek powiedzieć, gdyż boję się za nią zabrać. Natomiast manga, mówię, do połowy czwartego tomu naprawdę przyjemnie mi się czytało. Szczególnie pewna śmierć bardzo mnie wzruszyła chyba w trzecim tomiku. Także jestem zadowolony, że posiadam tą serię. Dalej mamy jakąś nowość od studia JG. Somali Strażnik Lasu. Animację także dostaję ponownie. Uważam, że manga jest lepsza od animacji. Nie jakoś dużo, ale w tym przypadku, gdyż naprawdę się postarali z tą animacją, jednakże dużo przyjemniej czyta mi się mangusie, takie spokojne, rodzicielskie sprawy. Rodzicielskie sprawy. Tutaj mamy do czynienia z ojcem golemem i ludzkim dzieckiem. Ich relacje, no to jest po prostu miód po prostu. Jakby sobie jeść sam miodzik, to po prostu jest Somali i Strażnik Lasu. I tak się prezentowała druga półeczka.
Przechodząc trochę niżej, mamy trzecią półeczkę, już przedostatnią. Jeżeli chodzi o mangusie, mamy tutaj 16 tomów One Punch Mana, który coraz bardziej mnie niestety zawodzi. I coraz bardziej myślę o tym, czy by nie wstrzymać zbieranie tego tytułu z tego względu, że jakby jakaś główna oś fabularna tam niby gdzieś tam się czai, ale ostatecznie nigdzie się nie pojawia. Mam wrażenie, że te ostatnie tomiki bardzo wszystko przeciągają i mam wrażenie, że po prostu to jest w pewien sposób strata czasu. Z tego względu, że czyta się jeden tom i no nic się nie stało. Dalej tkwimy w tym, co było w poprzednim tomie i coraz bardziej mnie zawodzi ten tytuł. Coraz bardziej się, jak powiedziałem, skłaniam do tego, żeby przerwać zbieranie One Punch Mana, co jest straszną tragedią, tym bardziej, że Murata tutaj cudowne rysunki, jedna z lepszych na polskim rynku. Rysunkowo manga wypada no fenomenalnie. Dalej mamy jednotomówkę Hotel od Boichiego. Jeżeli jakaś jednotomówka, to polecę zawsze w ciemno Boichiego, z tego względu, że to jest naprawdę solidna historia. W tomiku znajduje się parę takich pojedynczych historyjek, które jednakże są na tyle dobre, tak samo rysunkowo jak fabularnie, że no brak słów nawet. Brak słów, żeby opisać to, jak dobry jest Hotel Boichiego. Dalej mamy Made in Abyss, pierwszy tom, który jakoś mnie wszedł. Bardzo polubiłem pierwszy sezon anime, natomiast te rysunki w Made in Abyss takie bardzo nasycone, pogrubione. Nie byłem w stanie na to patrzeć, nie mój klimat, dlatego dalej nie zbierałem. Dalej mamy jednotomóweczkę Witamin, która bardzo fajnie opisuje jakby załamanie psychiczne, depresję. Jeden tomik moim zdaniem powinien trochę inaczej się zakończyć, może być dłuższy, natomiast bardzo fajnie te problemy społeczne, i wykluczenie, gnębienie porusza i jeżeli coś takiego Was interesuje, to Witamin jest tutaj świetnym tytułem. No i mamy tutaj dwie, można powiedzieć, light novelki. Re Zero oraz Zerowa Maria i Puste Pudełko. Ja już nie, mam te light novelki, jednakże ich nie przeczytałem, za bardzo prosty język się w nich znajduje i ja się w tym nie do końca odnajduję. I no nie wchodzi mi, dlatego nic więcej nie kupuję z light novelek. Słyszałem, że Zerowa Maria naprawdę jest bardzo dobra, jeżeli chodzi właśnie o ten o light novelki, jednakże no, nie wchodziło mi, a z książek mam co innego do czytania, także jakoś się za to nie zabieram. Dalej mamy jednotomówkę Half and Half, która zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie, z tego względu, że nie spodziewałem się, iż tak dobry może być to romans. No i tyle, myślę, że tyle o tym tytule powiem. Romans, naprawdę, jeżeli was interesują romanse, to jest naprawdę fajnie napisane i zaskakująco. Z początku myślałem, że to jakiś ecchi będzie, coś tam, ale przeszło w takie klimaty naprawdę poważne i cudownie się to też czytało. Więcej takich tomów, więcej takich tytułów, więcej takich jednotomówek na polskim rynku poproszę. Powóz Lorda Bradley'a nie czytałem, mam i nie wiem, co mógłbym o tym powiedzieć, gdyż nie przeczytałem. Magica, nie, Puella, Magi, Madoka Magica. Nie przeczytałem, także też nic nie powiem. Wiele tych tutaj mam tytułów na tej półeczce, których nie do końca wszystko przeczytałem, co mam, a jednak mimo to kupuję dalej mangi i może to zły nawyk, ale tak jakoś wyszło. Także o Madoce nic nie powiem, natomiast mogę powiedzieć jedynie to, że seria TV bardzo mi się podobała, dlatego też sobie tutaj zakupiłem. Dalej mamy coś, co próbowałem przeczytać, jednakże mi nie wyszło z tego względu, jak bardzo prosto jest to narysowane, jakoś nie wchodziło mi. Jednakże w końcu będę musiał się ostatecznie za to zabrać, gdyż to tylko 3 tomy, seria zamknięta, ponoć nawet okej, nie ma szału, ale no jakoś tak nie wiem, no ciężko się zabrać na nowo do tego. Yotsuba, pierwszy tom, komedia o małej dziewczynce Yotsubie, która mi po prostu nie weszła. Ten humor, parę razy się zaśmiałem, natomiast nie weszło aż tak bardzo, żebym kupował dalsze tomiki. Jednakże warto na pewno spróbować, gdyż za dużo chyba komedii na polskim rynku nie ma, a Yotsuba jest jedną z tych, które wiele osób zachwala. Mi po prostu ten humor nie podszedł ostatecznie. Kuroshitsuji, pierwszy tomik. No zapewne jest wielu fanów Kuroshitsuji, ja do takich nie należę. Ten tomik został mi sprezentowany przez znajomych. No i wiele nie powiem o tym tytule, gdyż pierwszy tomik przeczytany, ale nic poza tym nie jestem w stanie powiedzieć. No nie moje klimaty. Nie moje klimaty. Ale mamy coś, co mam całą serię 24 tomów, a 3 czy 4 razy utknąłem na 7. tomie, czytając od początku i ciągle mi się nie udało przeczytać do końca Pandory Hearts, z czego bardzo żałuję, gdyż jest to naprawdę bardzo dobra seria. Natomiast ja jakieś mam naprawdę problemy z tym.
No i nic nie mogę powiedzieć. Mogę jedynie starać się przeczytać to w końcu w tym roku. Może się uda, trzymajcie kciuki. Oby się tak stało. No i dalej mamy pierwszy tomik Dragon Balla. Myślałem, że będę sobie zbierał, a jednak w końcu, plan był taki, że Dragon Balla będę zbierał tak, że do każdego zamówienia będę jeden tomik sobie dokupywał, jednakże szybko z tego, jak widzicie, zrezygnowałem, to znajduje się tu jedynie pierwszy tomik. No i tak się już trzecia półeczka z mangami prezentuje. I niżej mamy tylko parę tytułów i się zaczynają książki. Ale mamy tutaj pierwszy tom Pluto, który no bardzo, bardzo fajnie, bardzo dobry tytuł, jeżeli chodzi o takie przyszłościowe gdybania. <laughs> Brakuje mi słów, dlatego inaczej tego nie określę. Mushishi, także bardzo, bardzo fajny tytuł, jednakże jak i Pluto, jak i Mushishi z tego względu nie kupuję, gdyż one są droższe od takich jakby standardowych, jak do swoich tutaj odpowiedników innych, typu właśnie One Punch Man czy Atak Tytanów, tutaj po prostu droższy jakoś tak, nie wiem, ta bariera kilku złotych przemawia do mnie w jakiś sposób, nie wiem do końca w jaki, ale jakoś tak, że ciężej mi to sobie kupić. Natomiast Pluto, jeżeli się nie mylę, dostał jakąś zapowiedź bajki, nie wiadomo jeszcze kiedy, ale coś takiego obiło mi się o uszy. Dalej mamy Samotnego Smakosza, jednotomówkę od Hanami, której nie przeczytałem, jak wiele serii mówiłem, więc nie powiem. Natomiast jest o tym, o czym, jak brzmi tytuł, o samotnym smakoszu, który sobie smakuje różne potrawy. I tyle wiem o tej serii. Miałem podejście, ale wysiadłem z autobusu i przestałem czytać już na wieki. All You Need is Kill, dwa tomiki, zamknięta seria. Film ma, książkę też ma, książkę próbowałem dopaść gdzieś, słyszałem, że lepsze nawet od mangi, jednakże nigdzie mi się jej nie udało znaleźć. Natomiast ta seria dwutomowa, no to jest, dla mnie to jest dyszka, ulubiona seria, jedna z ulubionych serii mangowych. Po prostu kocham całym serduszkiem to, jak tutaj przedstawiono zapętlanie w czasie, jak i relacje między bohaterami, przede wszystkim między głównym bohaterem a główną bohaterką. Też fajnie rozłożone, że pierwszy tom jest bardziej o głównym bohaterze, natomiast drugi o głównej bohaterce. Trochę nieusatysfakcjonowany zakończeniem film mi się, zakończenie filmu bardziej mi się spodobało, ale serię kocham całym serduszkiem. I ostatnia jakby seria, czy też podseria jest Atak Tytanów bez żalu. No dużo gorszy od głównej serii, też nie robiony przez autora odpowiedzialnego za SNK.
Jedynie tam jakąś pieczę trzymał. I tak się tutaj te dwa tomiki prezentują. Moim zdaniem dużo gorsze, tak 6-7, jeżeli miałbym jakąś skalę dawać. W porównaniu do głównej serii jest to dużo gorzej się prezentuje po prostu. I wstając tutaj, przechodząc do jakichś ozdób na ścianie, może pierw przejdziemy od na lewo, gdyż to już wszystkie mangusie, jakie miałem do zaprezentowania. Mamy tutaj po prostu jakieś wycinki z, jeżeli się nie mylę, kalendarzy od JPF-u, z Death Note'a, z One Punch Mana. Dalej mamy Waneko i połączenie z kalendarzem z JPF-u, gdyż po prostu no, wycinałem, gdyż uważam, że nie warto bo wyrzucać, tym bardziej, że jak ładnie to się tutaj chociażby Boruto prezentuje. Też ładnie się komponuje z tym ReZero. Dalej mamy także kalendarzyk z Waneko i tutaj połączenie znowu z JPF-em, tak się to prezentuje. Tutaj mamy jeszcze kalendarz, który obecnie mi służy. Mamy marzec, 28 jeszcze nie przestawiłem, także tak się to prezentuje z Kakegurui. Chciałem z czegoś innego, już nie pamiętam z czego, ale już zabrakło, także niestety się nie udało. Dalej mamy plakaciki z Battle Angel Ality, bardzo ładne swoją drogą w większości, chociażby te dwa są naprawdę piękne. I tutaj też się ładnie prezentują. To jest chyba do filmu, czy coś w tym rodzaju. Taki bardziej styl filmowy przynajmniej. I tutaj fajne dodatki, chociaż są do tego, do Battle Angel Ality właśnie w formie tych plakacików. I Neverland. Tak się prezentuje plakacik. Tutaj jeszcze z Kuroshitsuji, jeżeli się nie mylę. To kiedyś kupiłem na Pyrkonie, bardzo mi się spodobało zadyszka, także więcej takich plakatów bym chętnie przygarnął. I jeszcze mam tutaj na drzwiach te zalitki. Tutaj już trochę gorszy moim zdaniem plakacik. Tym bardziej, że pokazują to, co jest na okładkach tomów. Uważam, że coś takiego jest trochę głupie, że no już mam to na okładce, po co mi plakat? Wolałbym plakat z czymś innym. No i tak się to wszystko prezentowało, moja półeczka. Zapraszam do komentowania, lajkowania, jeżeli się podobało, a także subskrybowania po więcej. Z mojej strony to wszystko, do zobaczenia. Pa, pa.